Siemano, z tej strony Bondzio20 i witam was w wynikach rekrutacji do drugiego sezonu Śmiercionośnej Krainy. Wybrałem już whitelistę, jestem ja, EztezTv, Mati. To są ludzie, którzy już byli dawno, ale tych wybrałem dzisiaj. MrKrejzolPolska, MitsuGameplay, Malina.pl, Malinka.pl, Patrycja.pl, Swanton LFC, TheExarie, TheCzew22, ProDanielGamePL, Shinigami 666PL, TheKorexX, MistrzuPlaying, DarkPL120, Kicia.pl, ragusik, xorange14x, DitrOx, MrTraxer. Mamy cztery dziewczyny. Tu są dwie, tu jedna i gdzie ona jest? A tu. I tu jedna. <laughs> Okej. To już jest whitelista, to teraz podzielimy na drużyny. Są dwie drużyny. Drużyna pierwsza. Niebiescy. No i ole napisałem. Niebiescy. I drużyna druga czerwoni. Drużyna niebieskich Tyta11, EztezTv i Mati już są wylosowani. Teraz losujemy MrKrejzolPolska. Do jakiej drużyny trafi MrKrejzolPolska? Do drużyny numer 2. Czyli MrKrejzolPolska trafi do drużyny numer 2. Do kogo trafi MitsuGameplay? Do drużyny numer 1 trafia Mitsu Gameplay. Sorka. Do jakiej drużyny trafi Malinka.pl? Do drużyny numer 2. Do kogo trafi Patrycja.pl? Do drużyny numer 2. A więc no już dwie dziewczyny w jednej. Sorka. Okej. Do jakiej drużyny trafi Swanton LFC? Do drużyny numer 2. <laughs> Dobra. Drużyny serwerowe. Tu już 4 osoby są, tam też 4. Okej. Do kogo trafi Exaria? Jest! Znaczy, żeby trafiła kolejna do mnie, tak? Okej, do kogo trafi Chef 22? Do kogo on trafi? Do drużyny numer 2. Do kogo trafi ProDanielGamePL? Do drużyny numer 2. A zaraz nie będzie co wybierać już. 6 już mają, jeszcze 4, tylko może do nich dojść. Do kogo trafi Shini? Do kogo trafi Paulina? Paulina trafia do drużyny numer 2.
Ja pierdzielę, jaki skład im się robi. Okej. Do kogo trafi Korex? Korex trafi do drużyny numer 1. Drużyny serwerowe. Korex. Do kogo trafi? No, jestem z powrotem, wypadłem z wątku trochę, bo musiałem iść gdzieś. Okej, kogo losowaliśmy? Losowaliśmy Shini. Tak? Korexa losowaliśmy, okej. A teraz losujemy MistrzuPlaying. Do kogo trafi? Do jakiej drużyny trafi MistrzuPlaying? Trafia do drużyny numer 1. Numa 1. Nie, coś tam, dobra. Do jakiej drużyny trafi Dark.pl? Do drużyny numer 1. I teraz tak, raz, dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do kogo trafi Kicia.pl? Do drużyny numer 1. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięciu nas. Jeszcze tylko jedna osoba może do nas dojść. Kto to będzie? Do kogo trafi ragusik chyba? Już nie pamiętam. Do drużyny numer 2. A więc ragusik trafia do drużyny numer 2. Do kogo trafi xorange14? Do drużyny numer 1. A więc mamy komplet w drużynie numer 1. Mamy raz, dwóch, czterech, sześciu, ośmiu, 10 graczy. Tu mamy czterech, ośmiu graczy. I DitrOx i MrTraxer do drużyny czerwonej. Widzimy podział drużyn. Wszystkich, którzy są na whiteliście, czyli whitelista też w opisie. Macie mi podać swoje Skype'y. Macie napisać do mnie na PW na YouTubie swój Skype i swój nick. Niezależnie czy mam was na Skype'ie czy nie, bo mi się nie chce potem prosić, tak? Skype, nick w Minecrafcie na PW na YouTubie. To by było tyle. Zapiszmy. Zapiszmy. Dziękuję za obejrzenie i start serwera przewiduję na dzisiaj niedziela, czwarty, piąty, wtorek, godzina 17. Start serwera. Dziękuję i zapraszam na coś tam, nie wiem, <laughs> nara.